Dzisiaj Wiola Paprocka, szefowa sztabu Rafała Trzaskowskiego, przeprosiła za przegraną jej kandydata. Co pan myśli o jej pracy?
Panie redaktorze, ja jestem od tego, nie żeby od tego, żeby oceniać czyjąś pracę. Ja wielokrotnie miałem w tej kampanii możliwość poznania tych ludzi, którzy byli po drugiej stronie, na takiej zasadzie, że gdzieś tam, czy podczas debat, czy podczas różnych wydarzeń była okazja obserwować, jak to wyglądało. Ci politycy, którzy prowadzili kampanię Rafała Trzaskowskiego, wielokrotnie wielką butą się wykazywali, takim brakiem pokory i myślę, że to jest takie DNA tego środowiska politycznego i za to zapłacili najwyższą karę w tych wyborach, czyli je po prostu przegrali jeszcze w taki sposób, że ogłosili o 21 w niedzielę zwycięstwo, kompletnie się kompromitując, bo każdy polityk, który ma świadomość tego, że wygrywa 0,3%, to powinien mieć świadomość, że nie powinien ogłaszać zwycięstwa. A to pokazało, jak wielką butę ci ludzie w tej kampanii charakteryzowali się i to ich zaprowadziło do porażki.